Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Krzychu i dzisiaj nadaję do Was wprost z nowej inwestycji, na której pracuję. Jeżeli nie macie swojego warsztatu, a potrzebujecie blatu do pracy, obczajcie mój nowy stół warsztatowy i zostańcie do końca, bo mam dla Was kod rabatowy. Stół jest składany i kompaktowy, ale jednocześnie udźwignie do 450 kg. Tego nie będę sprawdzał, ale jedno jest pewne, moje skromne 100 kg utrzymuje bez problemu. Stół posiada pięciostopniową regulację wysokości, więc każdy dostosuje jego wysokość pod swoje preferencje. Na blacie mamy nacechowaną miarę z dwóch stron, kątomierz oraz liczne otwory, które ułatwiają montaż kołków czy ścisków. A jeśli potrzebujecie więcej miejsca, możecie złączyć takie dwa stoły razem. Blat stołu jest wykonany z bambusa, który jest trwały i odporny na wilgoć. Dodatkowo można go złożyć i zamocować jakiś materiał w pionie, żeby ułatwić sobie pracę. Szczególnie przydatne dla glazurników, którzy akurat mają potrzebę zamocować płytkę i wyszlifować jej krawędź do kąta 45 stopni. Składa się go tak samo szybko, jak rozkłada. Fajna sprawa, jeżeli szukacie przenośnego blatu, bo akurat remontujecie mieszkanie. Do końca maja z kodem remont4you macie 10% rabatu na ten stół. Szczegóły w opisie pod tym filmem albo w przypiętym komentarzu. Pozdro!